Dzień dobry, Coobcio. Dokąd mnie zabrałeś?
No ciebie zabrałem, bo chciałem, żebyś wyglądała jak ta laska.
A, chcesz mnie ubrać w skórę?
Tak.
No dobra.
Pejczyk ci dam.
Ty tutaj bez takich, tu jeszcze 22 nie było.
No Kitka, no bo tak chciałem, żebyś pierwszy raz w życiu się ze mną przyjechała na motorku, bo na skuterku ze mną już jechałaś. Bardzo się denerwowałaś, jak przekraczałem 40 km na godzinę. Na motorku będzie się jechało pewno nawet i dwa razy szybciej na jakiejś ekspresówce.
No to będziemy jechać dwa razy wolniej.
No, niż normalnie, czyli 80.
<laughs>
No i jakieś ubranko dla ciebie trzeba, żebyś się tak nie bała, żeby na ciebie nie wiało.
Żebym nie musiała w krótkich spodenkach latać.
Tak, żeby chroniło ci nogi i w ogóle, i żebyś miał kaski, rękawiczki. I tu w Motoszafie jest taka opcja, że można ciuszki jakby wypożyczyć sobie. I wypożyczymy i stwierdzimy, czy ty nadasz się być moją motocyklistką, nie tylko dziewczyną, kobietą i babą.
Pewnie nie, no ale możemy spróbować, no. Nie
O, co jest, Barbarka? Nie umiesz sobie drzwi zatrzasnąć?
Czemu ty mnie czepiasz?
Co tam, Barbarka, widzisz już coś dla siebie?
Co?
<laughs> Cześć, o jaki ty wielki. I już na mnie wskakuje. Ja tu coś bluzy w ogóle jakieś motocyklowe znalazłem. Fajne też takie rzeczy. Tu mają jakieś wzmocnienie, tu mają jakieś wzmocnienie. O kurde. Ja w kurce jeżdżę, a w kurce marznę. Muszę sobie podpinkę wsadzić. Oj, z kapturem. O, siorska. Co tu promocje? O, dziewczęce. Kurczaki. Szukaj, szukaj, Barbarka.
Pies mnie prowadzi.
Pies cię prowadzi? Nie, dobra, już kurtki mam, nic już nie kombinuję. Ja wszystko dla siebie mam.
Ja chcę taki strój. O.
Pokaż jaki. A kolor chyba nieodpowiedni.
Taki różowy. Samo niebieski, spoko.
Taki niebieski mógł być? A to dwuczęściowy.
No lub różowy.
A ty chciał bardziej torowy? O, jest różowy. Pokaż tego różowego.
Nie.
Weź go, wyjmij go.
Zawstydziłam się. To jest, patrz, jeszcze taki jak ty masz chyba. To jest trochę ciężkie.
No strasznie ciężkie. No weź sobie podnieś to. O Jezu, mnie ręka boli.
Nie podniosę tego, nie podniosę.
No to zdychę waży. No to jest taka druga skóra, no fajne. No ale my coś używanego dla ciebie weźmiemy, żebyś się przekonała, czy coś takiego później weźmiemy i czy będziesz ze mną jeździła.
Na pewno nie. Na pewno nie, ale spróbuję.
Na Nakedzie bardzo niewygodnie się jeździ, od razu ci mówię, wieje jak cholera, w ogóle tragedia, trzeba szybkę jakąś wyższą wsadzić. A zmienia się ten asortyment cały czas. O, to jest chyba czeska albo słowacka firma, mi się one bardzo podobają, te ciuszki.
To pokazywałam taka sama różowy kombinezon był.
Ten R, S, R?
No, tutaj zobacz. Tu.
A różowy.
No.
O, różowy damski.
Kombinezony damski.
Przeceniony jest.
Aha.
Ten pierwszy.
O, ten jest ładny. I on jest taki krótki, z krótkimi rękawkami.
Malutki. To jest dla dzieci.
Co jesteś dziecko?
Masz takie podobne, tylko że inny kolor.
Inny kolor, ja mam białe.
Szare.
No, to są moje.
Nie, to masz jasno-szare z zielonym.
I ostatnio jechałem, coś co zrobiłem i powyżej 80 na godzinę na autostradzie mi noga tak zmarzła. <laughs> O Jezu, aż powietrze aż mi górą wylatywało, bo one tu mają takie wieczniki. To są na bardzo jakieś gorące dni, typu 40 stopni, bo przy 30 stopniach można zmarznąć w takim bucie. No to też takie ładne kolory. No tak sobie krosówkę będę chciał zrobić, szare plastiki i fluo. To dla dziecka jakiś? Nie, dla dużego faceta. Ale też to fajne, szare i fluo, takie połączonko. To są męskie, to na męskie nie patrzymy, dzisiaj patrzymy na damskie. O, to jakie fajne tam kurteczka resta. Shima, polska firma. To też chyba damskie są?
Tak, to są damskie. Już pamiętałam.
Wszystkie są damskie. Tu masz Alpine Stars, to nie są tanie rzeczy.
Wiem, ta mi się podobała w białym.
Z białym. No białe tak, żeby cię było widać, takie fluorescencyjne wyszywki. Zaraz coś tu z obsługi do nas przyjdzie i tam poopowie, co to dla Basi. To kolory nam się podobały i że taka dużo zbroi i że duża waga. Tam jest RST damski? O, a tam jeszcze jest ten. O, jak wygląda damski RST?
Wciągaliśmy już.
Tego wyciągnęliśmy?
A nie, czerwonego nie.
Nie. A to czerwony dla kobiety z okresem. Taki wyznacznik. O. Hel, tej firmy mam rękawiczki. Bardzo ekstremalnie wygodne, mięciutkie rękawiczki.
To są jakieś damskie spodenki.
Damskie? Po czym poznajesz damskie?
W kwiatuszku takim.
Aha, jest. Kwiatuszek koło ptaszka. Tu. A ja wyjmę Helda. Że w kolorze moich rękawiczek jest. Nie, jest już... O, Basia, zobacz. Skóra to jest skóra z kangura. Zobacz. Trochę różowego jest. Nie? I on taki będzie, czuję, że będzie wygodny. Też tutaj ochronione te nogi. To już ci urzekły jakieś buty? No prosto, bo różowe.
I wysokie.
No, wysokie to bezpieczne. Najważniejsze, że kosteczki, żeby, ja wiem, żeby zasłaniały.
Ale nie mój rozmiar, bo to 36.
A ty masz jaki większy, myślisz, masz?
40.
To się rozciągną, <laughs> nie żartuję. SMX6.
To w to byśmy 39 mogłabym się wcisnąć.
Kurde, jaki wielki ten but mi się wydaje.
No to 39, z zaczkiem mam buta.
Widzę, masz Adidasa. No ładne też. Też są jakieś takie. O, ten jaki kolorowy, fajny.
Zbyt taki oczobitny.
No trzeba być, żeby wiesz, żeby cię samochód nie rozjechał za bardzo. A takie też są.
Fajne. Taki złoty ten.
Na krosa. Mam. Też od chłopaków tutaj brałem swojego. <laughs> Są takie półtramp... O, jakie lekkie one są. Kurde, myślę, że one będą cięższe też siły. Leciusieńkie są.
Bardzo taka fajna, klasyczna, skórzana kurtka. To? Daj nic, też taka damska. Fajna. Tylko? Pokaż tutaj rowek.
No 40.
O Jezu, 40, czyli duży.
Czyli duży. To wygląda, one tak po prostu wyglądają chyba na małe.
A też te podpinki można wywalić?
Patrz, tu ma ochroniacze.
No o kurwa, muszą być takie do ciała, wiesz, dolegające.
No.
A ciekawe, czy wypustki jakieś na cycuszki mają, czy coś.
Tu ma na ramiona, na bareczki.
Aha, a nie na cycuszeczki.
Bo to są miękkie.
Tutaj nowości, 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 ale my chcemy używeczkę dla tej pani, żeby wiedziała, tak? Spodoba ci motorek?
Nie wiem, wątpię, ale...
No, też tak mi się wydaje, no ale warto zaryzykować. Tutaj na jakiś... A, co na ADV, na te adventure sprzęty. O, rękawiczki.
A patrz, taką zbroję co
Zbroja? O kurde, nie wiem na co, na crossa, na enduro, na czterołapa tego takiego.
Nie wiem, ale plecy mi urzekły.
O no, żółwik. Żółwik, Barbarka. Moją kurtkę znalazłeś? Ja mam taką, ale białą. Mi jest strasznie zimno, ona ma 3 podpinki aż. <laughs> Muszę sobie założyć je z powrotem, bo je wyjąłem i marznę. To rękawiczki damskie ładne znalazłem. Już paluszki mają złączone tutaj. Szukała RST. No nie wiedziałem, że ta firma robi rękawiczki w ogóle RST. Że kombinezony myślałem, że tylko robią. Jeszcze się okaże, że buty robią. Że ja w niewiedzy żyję. Fajne. Oj, karbon prawdziwy i lekkie.
No, ja znalazłam ładniejsze dla siebie.
Co?
Tak, patrz, z karbonem, zajebiste, te mi się podobają.
Fox? Nie, Alpine Stars.
Z karbonem, ale nie wiem, ale bardzo ładne.
O? Przymierz.
Za małe będą.
Co ty? A jak paznokcie obletniesz, będą dobre. A ciekawe, że są takie rękawiczki, żeby wycięcia miały pod pazury.
To są eski.
Eski. Boba 1,70 m wzrostu i ma eskę.
1,74 m.
Jak 1,74 m? A w tych butach? Wiadomo.
No tak strasznie, on to mają być takie sztywne?
Jak? No muszą być sztywne, jak się, żeby ci palce nie wyłamywało. A to, że sztywne po prostu, że...
Tak, że taki chwyt twardy, tak ciężko palce łapać.
Bo muszę za rurkę mnie złapać, to złap. I jakoś tak się coś testowało.
A, dobra. Nie wiem.
Jak jest tak, na kierownicy? Będzie dobrze na skuterku?
Nie.
Za małe?
Nie wiem, nie znam się.
Wiadomo. Teraz pójdę po doradcę. Jakieś poważne rozmowy jeszcze chodzą, ale ja coś ciekawego znalazłem, bo to w teście się dało... O Jezu, i z Michałem o czymś takim bardzo długo myślimy. Będziemy musieli nam opowiedzieć o tym. To są interkomy, że w kaskach mamy, że możemy ze sobą rozmawiać. Na przykład na torze jedziemy albo motocyklami. Kurde, nie wiedziałem, że oni takie rzeczy mają. O, to też, znaczy ten, do czyszczenia, do konserwacji chyba skóry, coś takiego widziałem. Protect Cleaning Kit, no. Co tu oni jeszcze ciekawego mają? O, na ryj. Ja to chciałem kupić, bo mi w szyję było zimno. To albo taką prezerwatywę na szyję.
Kominiarka. Patrz, masz ten earpady do uszu.
Co to?
No, stopery, no.
To zatyczki? O, to by mi się przydało, bo na trasie jak się jedzie powyżej 100, to nie jestem w stanie wytrzymać na CB1000.
Tutaj są jeszcze inne, takie earplugsy.
No, zegarek KTM-a. To jakbym dzieciaka miał, bym mu kupił takiego.
O, by ci pasował do twoich okularów pomarańczowych. Możesz po okulary. O, ja chciałam pokazać drugą stronę. W drugą stronę.
No, pomarańczowe.
Pasują czy nie?
Możesz mi je założyć.
Jakie wymagania.
No, rosną cały czas. O Jezus Maria, się wypierdolił.
O Jezus.
Ale tego jest, kurwa. Dobra, koniec. Pogadali. Serio.
Tak.
Kłócą się, kto będzie moją kobietę ubierał.
No ja już raz byłam.
Dobrze, że nie w drugą.
Metr 50 wzrostu. Co chcesz powiedzieć o sobie? Piersi typ, tak jak lubię. Waga gramów, tak?
Mniej.
Modelka.
Mniej. I no 1,70 m tam niby 5 wzrostu, ale kłam, takie no. I byś chciała co, jednoczęściowy, byś chciała taki jakiś torowy, coś, żeby łatwo się ubrać, żeby jej nie zniechęcić, żeby chciała ze mną na motorze jeździć, żeby tak się no w 5 minut ubierała.
Nie no. Tak się nie da.
To jest coś takiego, istnieją takie ubrania?
Tak, Sylwia sprzeda tego Hiflowa na pewno.
Już idę. Kifloa chcecie?
Ej, te nazwy nam wiele nie mówią, no ja to tam interesuję się motoryzacją.
Dobrze, a tekstylne czy skórzane?
To nie jest to, co ty brałeś.
Skóra czy plastik?
Skórzane może.
Skórzane chcę spróbować.
Może.
No, to zapraszamy.
A to my chcieliśmy wypożyczyć.
Wypożyczyć.
No, to coś z używeczek byście dali, no bo chcemy wypożyczyć, jak się spodoba, to przyjedziemy po coś nowego, ale na razie, żeby ją ubrać i żeby wiedziała, czy lubi motor.
Czyli dżinsy i...
Dżinsy, to ja dres już.
No, dobra.
Nie, no nie, serio, serio.
A, serio dżinsy?
No.
Można pożyczyć.
No to można pożyczyć.
Jak wejdzie.
W dżinsy czy taki kombinezon?
Kombinezon.
Basia, chciałeś w takim kombinezonie, ale będziesz sexy laska.
Nie wiem.
Chodź Basia, sprawdzimy.
<laughs> To Basia niech się tam przebiera.
Czy się zmieszczę, tak strasznie mało wygląda.
No bo to jest właśnie 36, nie? Więc generalnie...
A Basia ile masz, tak pi razy oko?
Schudłam 10 kilo, ale to jeszcze chyba nie ten moment. <laughs>
To ja panie tutaj zostawiam.
Jakby co, to ja ci pożyczę swój kombinezon, <laughs> więc sobie pojeździsz.
To od razu
38, tu jest potencjał.
Dobra.
No, to trzeba skoczyć i w razie coś to później ci te ochraniacze pouzupełniam, dobrze?
Dobra.
Bo na razie tutaj nie ma.
ubierz się w coś takiego, a później coś takiego bardziej cywilizowanego. Może osobno taką kurteczkę, osobno jakieś takie dżinsiki czy coś, też takie coś.
Dobra, dobra.
Można też tak zrobić.
To się razem w to wsiada, tak?
Tak.
Całość, tak jak kombinezon.
Bo teraz jako
Dobra.
Dobrze, jesteś ubrana, to ten.
jednoczęściowy.
Zdejmę sobie.
A mogłem ci, konie, powiedzieć, że się odzież termiczną sobie wzięła, była dużo łatwiej się w to
Skoczysz od razu.
Ale ja mam, patrz, ja mam takie, to jest jak termiczne.
zamontować. Dobrze, lubię to macać. <laughs> No, ja się odwróciłaś. No to zostawiam cię, kotku, nie będę ci tu podglądał, bo wiem, jak wyglądasz. Aż się wszystkim podoba.
Kurwa.
I piersi nawet zmieściły.
Tylko ja nie wiem, czy mam, bo ja mam długie
Tylko... A to rękawiczki się długie zakłada pewno.
Z tym to już się nic nie zrobi, no.
ręce, nie? Bo u mnie są zawsze
Czy ręce se
Trzeba
problem z długimi łapami.
skrócić?
ręce skrócić.
<laughs> Tak jak mój tata, to po tacie.
Nie, rękawiczki, kotku, są długie, one takie za zegarek idą.
A ja pójdę tych jeansów poszukam.
No i tam jest do tego. Nie tam.
No patrz, no pierwszy strzał i już pas. O, światełko można zapalić.
Tak powinno być, ale tam czysto jest.
Ja obcisły ten strój taki, nie? Ale już sztywnie trochę krępuje ruchy takie, żeby cię chronił.
No tutaj czuję, że mam takie usztywnione ramiona i...
Ale powiem, on tak jest w miarę luźny.
Tak, że nie ma takich hardkorowo twardych.
Znaczy mówię, ja się nie znam, ja pierwszy raz mam coś takiego na sobie, dla mnie czuję, że mam tutaj takie usztywnione, ale nie jest aż taki mocno spinający.
No nie, to jeszcze nie jest.
Dziurki są, żeby było przewietrzenie dobre. A to damskie? Aha, no ja to tam...
No słuchaj, możesz spróbować się zmieścić.
A nie, bo widzę, bo coś takie wypustki są, no elegancko. A pokaż się od tyłu, kotku.
O.
Włożymy jeszcze.
Tu jeszcze jest takie, że się rozciągnie, że się rękoma machała, żeby się rozciągało.
To na pewno.
No fajnie to wyglądało. A tutaj jeszcze do tego rękawiczki tej samej firmy. No to jak się nazywa? Rebel?
Rebel Horror.
Rebel Horn. Tak jak masz kurteczkę, to tak będziesz miał tutaj rękawiczkę, żeby komplet był. Rozmiarek na basie będzie o S. S albo M może? Przymierzaj rękawiczkę w rozmiarze S.
Próbujemy.
A spodnie już się szukają. Ja tutaj zawieszak robię na razie. Bo tam przymierzałeś jakąś eskę chyba Alpine Starsa? Co ci się spodobał ten karbon?
To były malutkie takie, no to są większe, czuję, że są dużo większe.
I zobacz, i widzisz, już ci to zakryło wszystko, że wysoko podchodzą.
No.
Delikatnie. Ringi.
No. No to może tak zostać, kurde. <laughs>
Tak bez spodni, nie?
Na kolanniki jakieś założymy.
Ty lubisz.
Możliwe, że te będą okej.
O, one jeszcze takie coś mają, że... No dobrze.
Tak, jak...
Dobra, to zdejmę tą rękawiczkę, będzie mi łatwiej na
No stop.
Dawaj. A co
To
pewno.
taki rozmiar Taki rozmiar rękawiczki, ok?
pomieszaj i coś doszukaj dalej.
Kurczę, pani już dalej szuka ci coś innego.
Tak. Nie, jeżeli chodzi o ten, to spoko.
Tak, i to jest SK.
Rozmiarowo.
Tej firmy, co ta kurtka.
Tak. Może ja zdejmę...
Druga porta, troszkę są większe. A, to to samo, tylko że większe. A też obcisłe.
Nie, inne są.
A zgrabnie, fajnie w nich wyglądasz. Tylko że jak nie masz ochraniaczy, to je kolana trzeba będzie zapiąć.
O tak!
O, tutaj trzeba przy tym. Nie no, fajna dupa. A na dupie jest coś wzmocnionego? Dupę ma obcisłą, raczej obcisłą, rozciągliwą taką.
Tak, one w ogóle są takie rozciągliwe.
Rozciągliwe są. A czekaj, a, bo one się tak mało mają ścierać, jak się wywróci, żeby się nie przycierało, one chyba jakieś tam włókna kevlaru mają czy coś.
Nie.
Grube są jak diabeł, trzy razy grubsze od zwykłych jeansów. One są takie jak jeansy, co robili kiedyś, nie wiem, 30 lat temu. Takie grubaśne jeansy.
No pewnie tak, no.
Ochronne.
No i jak to wam się podoba?
A to są takie, że tam, że one się nie ścierają przy wywrotce za bardzo, tak?
No tak, tak, tak.
Czuć. Nie, te są
Antyścierne.
Bardzo.
rozmiarowo na pewno dobre.
No.
To się wcisnęłam.
O la. A tu jakiś coś tego tutaj, jakiś wzmacniacz jest?
No to...
Miejsce na kieszeń biodrową.
A, czyli tam jeszcze ochraniacz jakiś można dołożyć.
No, dokładnie, kolana, biodra.
O kurde.
No ale to naprawdę spoko wygląda.
No. No nie ma lipy.
I po takim się raczej człowiek nie zraża, bo jest wygodnie.
No nie, bo spodnie prawie normalnie założyłaś, czy było...
Nie, normalnie w miarę. No wiadomo, że tam...
A kurtkę chyba też w miarę normalnie. A i tutaj suwaczek, cyk, cyk, suwaczek, to nie ma jakichś zapinek dodatkowych? Nie wiem, po prostu... Kurde, zobacz, od pierwszego strzału. A żeśmy to oglądali, że chyba nam się trochę podobało. <laughs> Tutaj Barbarka se zapina, miejsce na ochraniacze kolanowe, a ja tu koledze bym zadał parę pytań. Na jakiej zasadzie te wypożyczenie, o Jezu, wypożyczenie sprzętu u was działa? Co to takiego jest w ogóle, że sobie weszliśmy i że chcemy sobie wypożyczyć sprzęt?
Przyjeżdża ze swoją kobietą, chce się zabrać na wyjazd, ona jeszcze nie wie, czy będzie chciała, ubiera się w ten sposób.
Ale no to jest tak fakt.
Dokładnie. Potrzeba sama się rodzi.
No.
Potem chcesz zabrać, możesz, jak nie kobietę, to kolegę, <laughs> możesz. Wypożyczamy także na tory.
O.
Jak ktoś pierwszy track day nie wie, czy jednoczęściówka to jest dla niego rozwiązanie, czy nie, to możemy to przetestować, dlatego mamy, że kilka właśnie na wypożyczenie.
Mhm. A wrażenie mam, że te ciuchy są nowe.
No to akurat kurtkę, którą mierzymy, tak, natomiast spodnie to są właśnie typowo z wypożyczalni, które wyglądają jak nowe.
Aha, bo tu, o kurde, bo, o ja pierdzielę, to jakieś wyprane i wszystko fajnie.
Nie, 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 to tak ten. Plany filmowe, spoty reklamowe, dłuższe wycieczki, kursy prawa jazdy. Jak chce ktoś zacząć i też nie wie, czy taki, czy taki strój, to wypożycza sobie na przykład może na cały kurs na 30 dni, załóżmy, wypożyczyć sobie to, zwraca, no potem już wie, że chce to, tego nie chce i tak dalej.
O. Mhm. Aha, to jest fajne.
Także kilka możliwości.
A, żeby sobie ciuchy po prostu wypożyczyć i wiesz, w czym będzie ci najlepiej.
Tak.
Basia w tym jest na przykład dobrze, dam jej coś innego i zobaczymy, czy...
No i będzie miała rozeznanie, sama będzie wiedziała, czy to gra, czy nie gra. Dużo ludzi przychodziło na przykład na kursy, kupowało się w innych sklepach, no bo ogólnie to, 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 no i po, nie wiem, 2 miesiącach stwierdzało, że oni tego nie chcą, to im się nie podoba.
O jest.
No to jest słabe, później musisz nowe rzeczy praktycznie sprzedawać i drugie, nie?
O kurde. No tak. Ktoś kupi albo nie kupi.
No właśnie, tracisz tam czas i pieniądze i się podenerwujesz, że tak powiem. A tutaj masz możliwość przetestowania, tak.
No tak, że sobie wybrać to, co ci przetestowanie. Taki wariant, taki inny.
I pewnie i ten, no i zakup po takim teście już raczej będzie trafny, będziesz wiedział konkretnie, co działa.
No bo pojeździłeś, potestowałeś, nie to, że przymierzyłeś w sklepie, o w sklepie jest ok, wsiądę na motor, o kurde, jest do dupy.
Tak.
Zbuju, a kolejne pytanie mam. Jak to wygląda kosztowo? Na przykład takie wypożyczenie u was ciuchów.
Cały cennik jest na stronie, tak.
A jest na stronie. A masz go w głowie? Bo ja powiedzmy, no...
Nie mam, serio nie mam, bo tam jest strasznie. Jeden dzień, 2 dni, weekend, tydzień, weekend i tak dalej.
A to weekend. Weekend nam pasuje, na lody chcieliśmy pojechać.
Nie wychodzi to źle. Nad cenami tam pracowaliśmy dużo, są bardzo pośrodkowane i też należy powiedzieć, że wypożyczacie rzeczy nie jakieś z najniższej półki. Są normalnie markowe, wysokie modele.
Aha. O kurde.
Więc to jest też ważne. Nie?
No to my mierzymy dalej. Bardzo dziękujemy za tą wypowiedź o tym twoim. A kurde, jaka ta strona wasza jest? Może o tak powiem.
Wypożyczalnia.motoszafa.com.
Wypożyczalnia motoszafa.com. Dobra, idziemy. Chciałbyś coś w tym stroju zmienić? Rękawiczkę ci drugą przynieść? Może jakiś kask? A kask też można wypożyczyć. A buty? Wszystko. No to brakuje ci butów.
Butów mi tylko brak.
Rękawiczki tamte fajne chłopak ci znalazł.
Tak, rękawiczka jest fajna, ty masz ją.
Co mam? A mam jedną.
Rękawiczkę.
O, jeszcze Rebel Horn się nazywa. Inna propozycja, tak żeby do mojego stroju bardzo jednoczęściowego. Armor Plus, czarno-białe. I to masz, to jest polska Shima jest, prawda? Shima to jest polska firma, łapaj kiciaku.
Tata chyba coś mnie kupował, nie?
No to twój też masz Shimę wszystko, no. To będziesz ubrana jak teściu, tata, nie wiem jak tam go jeszcze nazwać.
Wszystko w rodzinie zostaje.
Tak. To mierzaj, mierzaj. No ja powiem ci, kicia, w tej dużo dłuższe masz rękawki. Patrz, bo...
I to jest, ale ta jest dużo bardziej obudowana, wiesz?
A co znaczy, że zabudowana?
W sensie to jest sztywniejsza, no.
Sztywniejsza mniej oddycha? Może... O kurde, odwróć się, masz jakąś ochronę na ple... O kurde, jakieś garba tu masz. I to tak się nie garbisz, to jest jakieś coś tutaj jest. O kurde, jakie to duże. To będzie bezpieczniejsze, jak dam w pizdę i pójdzie sprzęt na koło, bo ten...
Ten nie ma nic. Ten nie ma nic.
Ta jest na pewno jest sztywniejsza od tamtej.
Tak, to że nie mniej ci wygodnie w niej?
Znaczy no jest taka, ta faktycznie teraz jak przymierzyłam, mam porównanie, to faktycznie ta była taka bardziej, ta jest bardziej taka, czuję, że chyba bezpieczna.
To była wygodniejsza? Lżejsza. No, ja też tak widzę. O kurde.
Tu jest mocno taka, wiesz,
Bo tam była wszędzie skóra, tu masz jeden ochroniarz. To jest taka bardziej...
Ta nie ma ochraniaczy, bo miała wyjęte, tak, no, więc tutaj trzeba pamiętać, że ten.
A można je wsadzić czy coś? Aha. No bo a to już...
Ale ta już jest w pełni uzbrojona,
Bo to jest...
No.
czuć.
więc mi się wydaje, że w tej lepiej.
I dużo dłuższe rękawki.
No,
Tak.
No tak, tu akurat.
rękawy są dłuższe, no to na pewno na plus.
Tak, bo Shima robi akurat właśnie, jak ktoś ma długie ręce, to polecam mierzyć Shimę.
No to już wiadomo, dlaczego tata kupił.
A bo ma długie ręce jak ty. No to jak tata, to taki córa musi być.
Ale przymierz sobie od razu też te spodnie, bo mogą być dobre, bo to jest 38, to też skórzany komplet
Dobra.
Aha.
by był.
Dobra, to zdejmę najpierw kurtkę,
A ja
Dobrze.
będzie chyba wygodniej.
potrzebuję tej rękawiczki drugiej.
A jak nie, to te wtedy
Będę
O,
spodnie.
parował, bo nie umiem.
tutaj daję rękawiczkę. Szukam drugie do kompletu.
Jeszcze zaraz się muszę.
O, już ciężej się zakłada niż jeansa.
No na pewno.
No jeans tak mniej miał ochraniacz, czy od niego jak się ochraniacze założy, to już też taki troszeczkę będzie cięższy w obyciu.
Tobie też się tak ciężko ten strój zakłada twój?
No ja tu mam jednoczęściówkę, to...
Ale wiesz, ja to nie mam wprawy.
No tak.
Dla mnie to jest mój pierwszy raz, aż się zmęczyłam.
Może chcesz się zaprzeć o mnie.
Nie. Już mam się.
Bo to jest komplet Shimy, którą tutaj trzymam w tej chwili.
Co?
A, jeszcze suwaczek jak się od dołu tutaj pani podpowiedziała. Ja zawsze pan, pani, bo imion nie pamiętam najmocniej,
Jeszcze jest taki...
Ja mam to samo, <laughs> trzeba
przepraszam.
Łamie, słuchaj.
sprawdzić.
Jak to ładnie powiedziałeś, że to jest dla każdego pasujący uniwersalny...
Bo one mają długi stan, wysoki.
Ale już widzę, że łatwo wchodzę. To coś, co lubię.
A.
I to jest właśnie u kobiet ważne i ten, zachęcam producentów, żeby brali to pod uwagę.
<laughs>
I żeby to tak szyli właśnie.
Bardzo łatwo się wchodzi w nie.
O nie, o Jezus, fajny.
O, patrz.
3 sekundy pyk jest.
I modelka.
No. I nóżki też trzeba zapiąć, tam suwaczki pewno będą przy nóżkach.
A to ci pomogę.
Na pewno się łatwo w nie wchodzi.
A, wiesz co, tutaj niestety będzie ten, ale but nam uratuje w razie coś.
A że luźniejsze są takie dzwony na dole. A góra jest fajna i od tyłu też jest fajnie i ubrała się dosłownie 3 sekundy. No to jeszcze Shima na górę.
Dzięki.
No mówię, te spodnie to są takie, co każdy będzie miał.
Rękawiczki. One są jakieś takie obcisłe czy coś? A kurde, jakie one grube są. Ja pierdolę, jakie te ciuchy motocyklowe są grube. Fajne, no że muszą chronić.
Tylko to niestety nie jest od kompletu, więc ci się nie zepnie kurtka ze spodniami, ale to
Mhm.
Też ochraniacze takie na kolana, męskie.
zarząd.
Ale długie nogawki.
O, długie, to dobrze. Ręce długie.
No. I pięknie.
Jakiś kopytko buta trzeba by, co?
No.
A rozmiar?
39, 40?
Dobra.
I się robi. A co, panie szefie, coś panu się tu nie podoba? Że trochę spodnie długie?
Nie, no właśnie, że okej, no bo mówiliście, że jest wszystko krótkie, to wreszcie te są taką
Nogawka długa, tak? A.
Jak się usiądzie na motorku, noga się zegnie?
długo. No akurat się robi, no.
Jest gicior. No to bierzemy kolejny, też pasuje.
O. Fajnie, tak pani od razu na oko widzisz, ci wie, co przynosić. Teraz będziesz gotowa do wyjścia na ring.
Jeszcze butów nie ma.
No, już tam pani szuka. O, idzie, o, patrz.
O!
Do wyboru, do koloru.
Tu jest 40, a tu jest 39.
Dał.
Te 39 wyglądają tak bardziej młodzieńcze, powiem.
To są takie...
Młodzieńcze.
Te są uniwersalne jako męsko-damskie, a te są
Mhm.
Bardziej damskie.
raczej damskie. Tak.
Dobra.
No zobacz, które ci się wygodnie nakłada, żebyś... Bo buty też takie trochę, no... Moje się długo montuje na przykład. No zaraz pokażemy, jak to w całości wygląda. Ile się z tym schodzi. No, szybko poszło. Jak tam? Aha, rozmiarowo zaraz powiesz, czy jest ok.
Tak, na snowboard, no.
Na snowboard. Kurczę, jakie niezgrabne troszeczkę te buciki.
W ogóle coś taka...
Takie grube są tutaj.
Tak się dziwnie czuję. No, zawsze to drugie.
To te drugie buty mierz.
Tak?
No. Tak kosmicznie tak wyglądają.
Tak, to mi się wydaje, że będą bardziej pasowały.
Te będą lepsze i wyższe takie trochę.
Mhm.
Tu mamy Rebelhorna. O, i ten ma jednego suwaka tylko. O, to się śmieją, że wypożyczane te buty były do filmu jakiegoś.
Czy spodnie do środka się chowa?
Tak, tutaj tak.
Spodenki do środka. Te ładniejsze.
Ale i pasują.
I szybciej, dużo szybciej się z tym uporałaś, bo ten suwak z lewej, suwak z prawej, za dużo tego pierdzielenia. Co tutaj jakiś budzik się włączył.
Do roboty.
Do roboty. No to chyba jeszcze tylko kask został, bo te buty nam dużo bardziej pasują. To te powiem, że oddalamy.
Nie, ja nie chcę.
Kaski też jakieś rozmiary mają też chyba, nie?
Tak. S, XS, 2XS, XS, S.
O Jezu, no tak, dla...
Zazwyczaj babeczki mają XS, S, M.
O, takie małe główki mamy? A czy kobiety mają? No bo ja mam większą. Jak?
Gorąco.
Gorąco. No jak będziemy jechać, będzie... A, jeszcze będę cię zasłaniał. A czujesz się tak bezpiecznie, że jak się...
Ciepło. Nie no, spoko.
No ważne, żeby się czuć dobrze, jak się wypieprzysz.
Ja uważam, że będzie spoko.
No
I wygodnie w miarę jeżdżąc tak sobie.
to testujemy w ten weekend. Tylko burknęliśmy kask, a tutaj pani... Oj, biegnie jeszcze, Jezu, nie wiem. <laughs> Biegiem szła. <laughs> Tuż pani biegnie po jakiś kask dla ciebie, Basiu. Co też byś chciał jakiś podkolor, pewno jakiś czarno-biały? A pokaż mi się od tyłu. Dla mnie baba od tyłu najważniej jak wygląda. O, jak się garbisz. <laughs> Nie, dobra, wiem czy...
Nie garbię się.
Wiem. To, no to mocno jesteś mocno uzbrojona. Fajna dupcia.
Wyrwałabym cię na motorze.
No może. <laughs> Unik zrobiłem. I podkolor jest.
No.
Czarno-biały. Ciach.
Coś ciśnie moja głowa.
No.
O.
I to masz takie dwa sznureczki, to ja cię będę wiązał. I szybko możesz to otworzyć, żebyś nas słyszała. Ale z guzikiem takim fajnym.
I tutaj masz jeszcze wloty, sobie takie pokrętełka.
O kurde, to jest fajne. O.
Tutaj też jest. I od wewnątrz też jest tam taki wlocik. Trzeba jakby co otworzyć albo zamknąć tam w środku.
O.
To jest ciemna, czy taka przyciemniona szyba?
Przyciemniane.
Ale delikatnie tak przyciemniona.
To jest moje.
A.
Smok. No spoko. I oczy widać, że masz niebieskie przy tej czerni. No Barbara, no jesteś ogarnięta.
Kontrastują, ale słabo słychać.
Będziesz miała później czerwone rękawiczki do tego wszystkiego.
Właśnie chciałem powiedzieć, że teraz będziemy szukać biało-czarnych, ale...
Kurde, jaki lekki. 1250 gram. Fajny.
No to będzie najlepiej.
O, i są czarne.
O, już patrzę.
Z Helda, polecam.
Ja mam heldy, są ekstremalnie wygodne, jakbym normalnie rękawiczki robocze takie cienkie założył. Bardzo mi...
Bo Held ma to do siebie, że robi takie rzeczy właśnie, żeby to od razu
Ultra miękkie.
Dzięki.
pasowało.
No.
One są
I te będą takie przewiewne, jak będziecie sobie jeździć.
Ja tak założę. Czy może mnie macać i nie będzie jej za ciepło?
Są na pewno.
Dokładnie. <laughs>
Fajne?
Są krótsze, ale...
Ale ta shima jest długa.
Tak, no.
I szybko je zamontować też. Czy też jest ważne dla mnie ciuchy, żeby wygodne, a dwa, żeby szybko się je zakładało, bo czasami mnie cholera strzela.
Dobra, pokaż mi jeszcze raz ten kask. Chciałam jeszcze raz sobie Helda.
Cholera mnie strzela, jak się na przykład 15 minut przebieram.
Niebieskiego.
Z rękawiczką dasz radę założyć? Gumki chowam.
Zobaczymy.
Ja to zawsze jak zakładam, za te sznureczki sobie po bokach ciągnę.
Kask ma być ciasny.
Słucham? No musi być. O, tutaj na policzkach musi być ciasny.
No tutaj, no. No to go mam.
Tutaj, no. No i te włosy dobrze wyglądają. Fajnie te włosy, nie, mi się bardzo podoba Basia. Takie jeszcze włoski, żeby tutaj ogonek taki miała z takich włosków też.
<laughs> Sam tutaj ogonek raczej.
<laughs> Nie no, elegancko jest. I rękawiczki do tego w kolor.
No.
No.
No to approved, czyli na weekend będziemy testować.
Dobrze jest.
A później jak mamy to oddać, to jakoś my to pierzemy, czy wy to pierzecie, czy jak to wygląda?
Gra. My się już tym zajmiemy.
Wy się tym zajmujecie, tak? Oddamy jeszcze w ładniejszym stanie, jak wzięliśmy, chociaż to jak nowe, kurde, jest.
Dobra. Oddaję.
No to co, bardzo dziękujemy.
Rozbieram się.
I tak to wygląda, czyli w tym wypadku będzie wypożyczenie na weekend tego całego oto zestawu.
Uff. Rozbieram się, bo mi gorąco.
Barbara się rozbiera, ja tam idę z tym do kasy. To jest jeden but?
Idziesz płacić.
<laughs> A to, o właśnie, zapytam się, to po weekendzie czy przed weekendem to się płaci? O, idę. Jak się teraz czujesz po zdjęciu zbroi?
Jak naga.
<laughs> Jak naga, no.
Uff.
Dobrze, ja lecę z tym do kasy.
Już rozumiem, co czujesz po torowaniu takim parogodzinnym.
No ja jeszcze cały się zmoczę i tak dalej.
I nie możesz z tego wyjść, już teraz rozumiem, o co chodzi.
A dwa, jestem całkowicie zmęczony, wszystkie mięśnie, wszystko mnie tam boli, taki jestem, jakbym na siłowni 2 godziny pompował.
Dobra.
Dobra, weź kotku te buty. O te.
Czekaj, moje bluzy? Gdzie masz moją bluzę?
O nie wiem, gdzieś tu chyba.
Tak, może żebyśmy się tutaj...
A, bo to twoja bluza, twoja.
Tak, moja.
Żebyśmy nie wypożyczyli jej jeszcze raz przypadkiem.
No.
Idziemy, kotku, z tym do kasy. A kask jeszcze twój dziewczyny tam wzięły, czy gdzie jest twój kask?
Chyba tak.
Tak.
Tu leży, tylko tam szybko musi Sylwia chyba coś ogarnąć.
A, Sylwia coś jeszcze z szybką będzie robiła. Oj, szybka zostaje. Sylwio, takie najważniejsze teraz takie pytanie jest. No już mamy...
Zapamiętałeś imię, brawo!
No bo przed chwilą powiedziałaś, ale no... <laughs> To kotku, weź to ode mnie, bo tutaj mi trochę tam ciężko. I tak, no to już mamy buty, mamy rękawiczki, mamy kurtkę, wszystko co chcieliśmy mamy. No i teraz, no kurde, i co się przy odbiorze się za to płaci za pożyczenie tego, czy teraz?
Znaczy za wypożyczenie płacimy Z góry jakby, pobierana jest tylko kaucja.
Z góry. Mhm. Mhm. Czy kaucja takie zabezpieczenie jakby dla was, pewnie.
No i właściwie tylko tyle. Tak, dokładnie. I za wypożyczenie tylko z góry.
Już wiem, że na stronę mam wejść i mam zobaczyć sobie sam cennik i uregulować.
Tak, można, jest nawet cała nasza strona stworzona i można też przez formularz na odległość sobie wypożyczyć.
O, a że wysyłacie te ciuchy, tak?
Tak, dokładnie. I wystarczy w formularzu podać, znaczy do czego te potrzebne są te ubrania, w sensie jakie chcecie, czy skórzane, czy tekstylne, i tam przez formularz można podesłać wymiary i wtedy już dobieramy.
O kurczę. Mhm. To najprościej będzie, jak ta strona wasza się nazywa?
Wypożyczalnia @motoszafa.com.
Działa. Nie, wypożyczalnia.
Nie, wypożyczalnia.motoszafa.com.
Nie, wydaje mi się, że po prostu
A, okej, to wszystko wiemy. Dobra, to my to dopilnujemy wszystkiego, ale jeszcze chcieliśmy kogoś pozdrowić na antenie.
No ale dobra.
Ale to ja miałem pozdrowić, czy wy chciałyście pozdrowić?
Tak, Kuba miał pozdrowić Asię, Karola i Damiana.
Asia, Karol, Damian. No Boże, nie wiem, czy tyle zapamiętam.
O, pozdrawiam. I chciał pozdrowić wszystkich, co wykorzystywali kod Coobcio u nas.
O kurde, tu jakieś tak coś...
Tylko światło średnio.
O, tu jest fajne światło. No to pozdrawiamy Asię, Kasię,
Asię, Karola,
Asię, Karola i
Pakuje pana.
Damiana.
Damiana. No pozdrawiam, no nie znam was tak za bardzo osobiście.
I twoich obserwatorów, którzy wykorzystują nasz kod.
No i tych, co korzystają z tego kodu. A ten kod Coobcio dalej działa w ogóle?
No działa.
Bo ja tak trochę przyszedłem tutaj, tego wziąłem. No to panie, opowiadaj o tym kodzie Coobcio. Co to było? <laughs> Przypomnij mi.
10% bez Dainese i AGV. No i szaja.
Aha, czyli bez tych trzech marek, czyli bez Dainesa, bez AGV-a i Sheya.
AGV i szaja.
Na wszystkie te rzeczy, co wy tutaj macie, a jest ich od zajebania, jest 10% rabatu na kod Coobcio. Taki prawdziwy, prawdziwy.
Prawdziwy.
O kurde, czyli na przykład sobie podchodzę, nie Dainesa, czyli sobie weźmiemy nie AGV-a, na Alpinestarsa na przykład będzie?
Będzie.
A kurde, jak coś już jest na przykład w promocji, o to na to też będzie.
To indywidualne negocjacje za
A, to już jest indywidualna negocjacja, ale jak byłaby taka cena normalna, na przykład typu tam 800 na tym napisane, nie byłoby skreślone w ultra promocji, to byłoby minus 10%, czyli za 720 by to było. To wszystko zrozumiałe.
Ja się
To dziękujemy, pozdrawiamy, rozliczamy się i spierdalamy. No to hej, hej, to my też was pozdrawiamy. <laughs>